Cześć, witam cię serdecznie. Nazywam się Krzysztof Król i dzisiaj chcę ci opowiedzieć o 10 inwestycjach, których będziesz najbardziej żałować w swoim życiu. Jeśli interesuje cię ten temat, zaczynajmy! Są takie inwestycje, które w życiu powinniśmy po prostu zrobić. I dzisiejsze 10 inwestycji to będą te inwestycje, których jeśli nie zrobisz, to będziesz strasznie żałować. Będziesz żałować za 10 lat, za 20 lat, za 30 lat. Najbardziej w swoim życiu. Bo są to często stosunkowo proste rzeczy, rzeczy, które teraz mogłyby ci łatwo przyjść, o które łatwo mógłbyś zadbać, a które jak nasionko zasadzone 20 lat wcześniej, później może wyrosnąć na piękne drzewo, które będzie zdobić twój ogród i twoje życie. Więc co to za inwestycje? Słuchaj, przede wszystkim myślę pierwsza inwestycja, której ludzie najczęściej żałują, że jej nie zrobili, to ziemia, to nieruchomości. To wszelkiego rodzaju prawdziwa wartość. Ponieważ zauważ, w języku angielskim nieruchomości nazywane są real estate, czyli prawdziwa wartość. I nie bez powodu. Nie bez powodu. Wiele rzeczy, które kupujesz w swoim życiu, wraz z czasem tracą na wartości. W zasadzie większość rzeczy. Kupisz sobie nawet najbardziej wypasiony komputer, MacBooka. Ja tu przede mną mam teraz MacBooka, który kosztował 15 tysięcy, za poprzedniego dałem 19. I ten komputer po roku nawet nie jest wart połowy swojej ceny. Za kilka lat wart będzie 2-3 tysiące, a za 5 czy 10 lat ciężko go będzie nawet sprzedać na złom. Więc to jest rzecz, która po prostu tylko spada na wartości cały czas. Samochód, który kupujesz, wiadomo, tak samo. Może 1 na 100 modeli za 20, za 30, za 50 lat stanie się jakimś rzadkim okazem, który zacznie rosnąć na wartości. Ale większość samochodów spada. Telewizor, ubrania, twoje meble, nawet wystrój twojego domu, w który zainwestujesz, za 10 lat już będzie przestarzały, a za 20 lat zżółknięty i będzie wyglądać tak jak teraz na przykład domy z lat 90. Z luksferami gdzieś tam w ścianach, z boazerią na ścianach. Po prostu coś, czego nikt nie chce już oglądać, bo jest to brzydkie. Jedyna rzecz, jeśli chodzi o dobra materialne, która nie będzie tracić swojej wartości w czasie, to są właśnie nieruchomości. Czy znasz chociaż jednego człowieka, który nie żałuje, że na przykład 10 lat temu nie kupił mieszkania? Kiedy można było kupić za 3000, za 4000 złotych za metr mieszkanie, które teraz jest 12 tysięcy za metr. Czy znasz jednego człowieka, który 20 lat temu nie kupił ziemi, która kosztowała 20 na przykład tysięcy złotych za jeden ar, a teraz kosztuje 200 tysięcy czy 500 tysięcy za jeden ar? Ja nie znam takiego człowieka i co więcej, nie znam wiele miejsc na ziemi, w których nieruchomości by spadały, w których nieruchomości traciłyby swoją wartość w dłuższym terminie. Oczywiście czasem są jakieś wahania wynikające na przykład z jakiejś bańki spekulacyjnej, tak jak w Stanach Zjednoczonych w roku 2008.
Ale to jest wtedy patologiczna sytuacja. Kiedy wtedy można było na psa wziąć kredyt na dom, kiedy stripteaserka, widziałem kiedyś program o tym, brała sobie 5 domów na kredyt i dostawała jeszcze 110% wartości tego domu, bo co? Bo niech pani sobie jeszcze mebelki kupi oczywiście, nie? Do tego domu. Kiedy bezdomny mógł przyjść i dostać w banku kredyt, no to to jest patologia, którą w Stanach sami sobie zgotowali. I każdy, kto miał trochę oleju w głowie, mógł dostrzec tą patologię. Natomiast w większości przypadków, nawet w tych Stanach, już ceny są kosmicznie wyższe niż były nawet w tym roku 2008, 2010, czyli przed, po tym całym kryzysie. Więc im wcześniej kupisz w swoim życiu nieruchomość, w większości przypadków oczywiście nie mówimy tutaj o braniu kredytu, kiedy są najwyższe stopy procentowe, albo braniu kredytu, na który cię nie stać. Tylko jeśli masz możliwość, to prawdopodobnie żadnej nieruchomości w życiu nie będziesz żałować. Ja obserwuję to wśród moich przyjaciół, znajomych, nawet ja sam. Wszystkie nieruchomości, które kupiłem, wzrosły na wartości, jeszcze z wynajmu część mi przynosi pieniądze. Więc jeśli trochę się w to zainwestuje swojego czasu, nauczy się, jak to robić, czyli nie popełni się jakichś podstawowych amatorskich błędów, to prawdopodobnie będzie dobra inwestycja. I prawdopodobnie jeśli tego nie zrobisz, to będziesz żałować, będziesz patrzeć, wydaje ci się teraz dycha za metr, na przykład 10 tysięcy za metr to jest dużo. Ale zobaczysz, za 10 lat to będziesz żałować, kurde, jak teraz fajnie było 10 lat wcześniej, bo było 10 tysięcy za metr, a teraz 20 tysięcy za metr. Więc, tak jak mówię, ziemia, nieruchomości to jest po prostu prawdziwa wartość. I to co więcej, to nie jest tylko wartość, która będzie tobie służyć. Bo nie myślmy tylko egoistycznie, ale może masz dzieci, może chcesz mieć dzieci, wnuki, zostawisz coś dla swojej rodziny. Będziesz budować majątek swojego rodu i będzie już łatwiej po prostu w życiu. Druga sprawa to jest inwestycja w czas z twoją rodziną. To jest kolejna rzecz, której nie da się powtórzyć. Jeśli ominą cię na przykład dziecięce lata twojego synka czy twojej córki, to tego czasu już nie odkupisz. Jeśli myślisz sobie, a dobra, to ja teraz muszę ciężko pracować, na dwa etaty zapieprzać, bo chcę kupić to, tamto, to, tamto, to, tamto, zrobić karierę, zrobić biznes, to jak ona będzie mieć 20 lat, to ty już prawie nie będziesz jej widywać. Ona później założy swoją rodzinę, będzie do ciebie przyjeżdżać na święta raz na kwartał. Więc tego czasu nie da się odzyskać. I ja bardzo często tłumaczyłem to moim znajomym, u których zauważyłem właśnie, że zatracili pewien balans w życiu, że na przykład postawili, mimo tego, że mają rodzinę, mają małe dzieci, to postawili w 100% na swoją karierę. Nie zachowali po prostu tej równowagi. I ja to wiem, że będą to żałować. Ja mimo tego, że spędzam sporo czasu ze swoimi dziećmi, to i tak żałuję, że nie robiłem tego więcej. Ale to jest taki żal, który jest konstruktywny. Bo on sprawia po prostu, że chcę tego czasu spędzać jak najwięcej, że doceniam każdą minutę spędzoną z moim dzieckiem, bo czas, który spędzasz z ludźmi, to jest czas, którego nie da się odzyskać. To jest czas, który nie wróci nigdy.
Trzecia bardzo ważna inwestycja to są twoje umiejętności. To jest twoja wiedza, to jest to, co potrafisz robić. Popatrz się, możesz zobaczyć teraz, że na przykład programiści zarabiają duże pieniądze. Może masz teraz 30 lat i żałujesz na przykład, że jak miałeś 10 lat, 15 lat, nie zacząłeś interesować się programowaniem. Bo jakbyś miał 20, to mógłbyś już robić za tysiaka strony internetowe. Jakbyś miał 25, to mógłbyś już pracować jako junior developer, 30 lat, senior i dostawać na przykład 15-20 tysięcy na rękę. Ale nie mówimy tylko o tego typu umiejętnościach, bo to są każde umiejętności, które będą przydawać ci się w życiu i wliczamy w to również umiejętności miękkie. Czyli to, że nauczysz się na przykład, jak budować zdrowe relacje z ludźmi, jak nauczysz się dbać o swoją inteligencję, zbudować swoją inteligencję emocjonalną. Czyli nie tylko potrafić rozpoznawać i kontrolować swoje własne emocje, co ci w życiu przyniesie bardzo dużo korzyści, bo będziesz się mniej denerwować, mniej stresować, dużo szybciej, nawet jeśli zdarzy ci się jakaś chwila gniewu czy smutku, będziesz w stanie wyjść z tych chwil, wyplątać się, rozpoznać je i zastosować jedną z bardzo skutecznych strategii, których uczymy was na przykład w programie Transformacja 90 dni, żeby w 5 minut pyk zmienić swój stan, a nie dołować się przez cały tydzień z jakiegoś powodu. Ale również będziesz w stanie lepiej zrozumieć emocje innych ludzi, co pozwoli ci na budowanie lepszych relacji. Będziesz w stanie lepiej dogadywać się z ludźmi, wczuć się bardziej w empatię, w ich sytuację, być człowiekiem, którego więcej osób lubi, którego więcej osób traktuje jako swojego przyjaciela. Zastanów się, jak to może przełożyć się na twój biznes, na twoją karierę, na kontakty prywatne nawet z ludźmi. Jeśli ludzie po prostu bardziej cię będą lubić, będą widzieć w tobie większą wartość, ale nie dlatego, że masz więcej pieniędzy, tylko dlatego po prostu, że widzą w tobie przyjaciela, kogoś, kto ich rozumie, kto potrafi ich wesprzeć, pomóc w trudnej sytuacji i kogoś, komu ufają. Ale inne umiejętności zarządzania czasem. No właśnie. Jakbyś przerobił takie wyzwanie 90 dni, 10 lat temu i nauczył się, jak prawidłowo zarządzać swoim czasem, to być może przez ostatnich 10 lat osiągnąłbyś w życiu tyle, co osiągniesz przez całe swoje życie. Być może już byłbyś w momencie, w którym spełniłbyś wszystkie swoje marzenia. I byłbyś człowiekiem tak jak ja na przykład, spełnionym, który teraz może skupić się na tym, jak pomagać innym, jak robić to, co kocha w swoim życiu. A to mogą być różne rzeczy. Ja jeszcze pół godziny temu stałem przed ścianą z młotem pneumatycznym i poprawiałem ozdobne kamienie, które mi schrzanili robotnicy. Bo nie zrobili tak, jak ładnie miało być, więc musiałem trochę wykuć tam betonu i nie mam z tym problemu. Mimo tego, że mam pieniędzy, że mógłbym, wiesz, wynająć teraz tak 100 osób, 1000 osób, żeby mi to zrobiło, to miałem ochotę po prostu wziąć ten młot pneumatyczny i samemu nauczyć się, jak się to robi. Ale widzisz, to jest właśnie wolność. To jest właśnie wolność. To nie jest to, że siedzisz później jak hrabia i wszyscy ci muszą z wachlarzem i winogrona podawać do ust, jak Cezarowi.
To jest właśnie to, że sobie możesz wziąć młotem pneumatycznym. Wczoraj byłem na przepięknej, przepięknej wycieczce z osobami z wyzwania 90 dni, z transformacji 90 dni. Na ostatniej szkole wygranych niektóre osoby zostały zaproszone przez nas na właśnie taki dzień ze mną na motorówce. I spotkałem się właśnie z prawie 20 osobami, które specjalnie tu przyleciały do Tajlandii i spędziliśmy razem cudowny, przepiękny, magiczny dzień. Dlaczego był magiczny? Nie tylko dlatego, że pokazałem im 5 w sumie miejsc, zupełnie innych, każde inne zupełnie od poprzedniego, ale każde niesamowicie magiczne. Ale to była tylko część tego dnia, bo spędzenie czasu z tymi przepięknymi, wspaniałymi ludźmi, ludźmi, którzy są moimi kursantami, można powiedzieć, są moimi klientami, ale czułem się z nimi jak w gronie po prostu swoich przyjaciół. Co więcej, zaprosiłem też mojego przyjaciela Craiga Richardsa, który pracuje od 28 lat jako trener u Tony'ego Robbinsa. On wziął swoją motorówkę, więc popłynęliśmy na dwie motorówki. I razem wspólnie w tak niesamowitej atmosferze mogliśmy spędzić ten dzień, podziwiać nie tylko piękno przyrody, nie tylko delektować się. Niektórzy przełamywali swoje jakieś ograniczenia, bali się wcześniej pływać, to im pomagaliśmy, żeby się przekonali, jak cudownie, wspaniale jest w wodzie. Nawet jak masz na sobie kamizelkę, to sobie można w oceanie dryfować po prostu, leżeć i osiągnąć najwyższy poziom relaksu. I to wszystko, popatrzcie, jest efektem tego, że na przykład ja nauczyłem się dawno temu zarządzać swoim czasem. Że te umiejętności, które od nas otrzymujesz w wyzwaniu 90 dni, w programie nowym Transformacja 90 dni, to są umiejętności, które są inwestycją w ciebie. Inwestycją w ciebie to są rzeczy, które później przez całe życie będą ci procentować. Bo ja, że nauczyłem się na przykład, jak zarządzać dobrze finansami, bo kolejna inwestycja, którą właśnie, no, której będziesz żałować, jeśli jej nie zrobisz, to jest inwestycja w twoją inteligencję finansową. I to jest nauczenie się tego przede wszystkim właśnie, jak zarządzać swoimi pieniędzmi, jak w ogóle wyrobić sobie odpowiednie podejście do pieniędzy i jak być człowiekiem, który jednak będzie sobie dobrze radził w życiu finansowo. Bo to daje wolność. To nie o to chodzi, żeby być chytrusem, że ty musisz mieć 20 Ferrari w garażu, że kupić 17 domów, że być miliarderem albo nawet multimilionerem. To chodzi o to po prostu, że będziesz w pewnym momencie człowiekiem wolnym. Bo ja właśnie mogę pozwolić sobie na taki styl życia, że robię to, co chcę, że przez ostatnie 2 tygodnie siedzę właśnie w ogrodzie. Mam już opalone od Japonek na stopach po prostu takie strzałki. Czerwony nos, jak widzisz, cały, to od wczorajszej wycieczki plus od 2 tygodni. Nie od chlania bynajmniej, dawno nie byłem na imprezie. <laughs> No więc mam spalony nos całkowicie. Ale jestem szczęśliwy, robię to, co robię, biegam po ogrodzie, mam 15 osób, które mi pracują, robią różne rzeczy, które pochwalę się wam oczywiście, jak skończymy. Pokazywałem wam tam wcześniej różne etapy. Ale to jest efekt tego właśnie, że ja po pierwsze stać mnie na to, żeby wywalić sto kilkadziesiąt tysięcy złotych, żeby sobie zrobić ogródek. <laughs> Ogródek, no to ogród powiedzmy. Natomiast druga rzecz jest taka, że właśnie ja mogę to robić. Jak mam ochotę, to mogę 2 tygodnie spędzić w ogrodzie, bo ja nie muszę dymać od 8 do 17 do pracy.
Bo zapewniłem sobie to już wcześniej. Rozumiesz, zadbałem wcześniej w życiu o pieniądze, a dlatego zadbałem, bo miałem inteligencję finansową. Bo nie byłem jak młody kogucik, który za pierwsze pieniądze i nie wiem, zarabia pierwszy milion i kupuje sobie za niego Ferrari. Nie. Ja za pierwsze pieniądze kupowałem nieruchomości, za drugie też i za trzecie też. Tak naprawdę zacząłem dopiero wydawać pieniądze z rozmachem kilka lat temu. Kilka lat temu, kiedy kupiliśmy dom, to kupiłem sobie parę rzeczy takich bardzo drogich, za kilkaset tysięcy siłownię, kilkaset tysięcy kino w domu, ale to były spełnienia moich marzeń. Natomiast to było moje, patrzcie, włożyłem 350 ponad tysięcy w kino i ja to zrobiłem dopiero w wieku ilu? No tam 36-37 lat. Poprzednie kino, które kupiłem, mimo tego, że to jest jedna z moich największych pasji, właśnie kino domowe, muzyka, film, to poprzednie kino miałem kupione w wieku 18 lat. Więc popatrzcie, przez prawie 20 lat życia nie kupowałem lepszego kina. Leciałem cały czas na starym projektorze, na starych kolumnach, na starym wzmacniaczu, bo wszystko działało ekstra, było ok, mimo że miało paręnaście lat. Właśnie dlatego, bo miałem po prostu w życiu inne priorytety. To jest właśnie inteligencja finansowa. To jest to, że potrafisz odkładać rzeczy, jakieś nawet przyjemności na później, bo wiesz, że teraz jest coś ważniejszego, że jak teraz dokonam tej inwestycji, że jak najpierw zarobię pieniądze i je zainwestuję, to później one mają czas, żeby pracować dla mnie i się powiększać. Niż jakbym zrobił to na odwrót, że najpierw się bawił przez całe życie, wydawał wszystko, a później w wieku 40 lat zastanowił się, jak zbudować majątek, żeby kurczę nie musieć tyrać do końca swoich dni. Plus właśnie, jak zrobiłem to wcześniej, to mogłem później cieszyć się tą wolnością przez wiele, wiele lat życia. I to jest właśnie jeden z elementów tej twojej inteligencji finansowej. Jeśli chcesz teraz się nauczyć, jak zbudować sobie taki plan, w jaki sposób podejść do pieniędzy, w jaki sposób zaplanować to swoje życie, żebyś kiedykolwiek mógł stać się człowiekiem chociaż trochę wolnym finansowo, to ja cię gorąco zapraszam na najbliższą niedzielę o godzinie 10. Poprowadzę dla was zupełnie za darmo szkolenie, na którym pokażę wam właśnie, w jaki sposób zaplanować te swoje finanse. A zobaczysz, że jest to łatwiejsze niż ci się wydaje. Zobaczysz, że zasady, że pewne paradygmaty to są proste rzeczy, że tak naprawdę ludzie komplikują sobie po prostu to życie. Dlaczego? Bo nie znają tych zasad. A jak nie znasz zasad, jak nie masz swojego planu, to staniesz się częścią planu innych ludzi. No innej drogi nie ma po prostu. Jest taki dzisiaj nacisk, jesteś tak dzisiaj namawiany, naciskany na konsumpcjonizm, na to, żeby przerąbywać wszystkie swoje pieniądze z reklam, z mediów społecznościowych, żeby wiesz, według zasady postaw się, nie, zastaw się, a postaw się, czy jak to było. Czyli, że wiesz, masz nacisk taki społeczny, presję nawet być może ze strony twoich znajomych, żeby wiesz, mieć coraz lepszy samochód, żeby kupić zegarek za 30 tysięcy, żeby mieć markowe ubrania, żeby kupić Balenciagę. Jezus, w życiu bym nie kupił Balenciagi. Buty za 3000 chyba musiał na łeb upaść. Czy jakieś inne, Supreme była taka marka, że ludzie podkoszulek zwykły z czerwonym napisem kupowali za jakieś gigantyczne pieniądze.
To jest, można powiedzieć, no chyba że jesteś, nie wiem, że to jest twoje hobby, jakaś pasja. Ale jeśli nie, żeby tylko pokazać się i chcesz pokazać się, że jesteś bogaty, masz podkoszulek za 5 koła czy za 10, to to jest głupota w mojej ocenie. To jest brak inteligencji finansowej. To jest bardzo niskie IF. <laughs> Czy FQ, Financial Quotient, czyli FQ. I teraz popatrzcie, ja właśnie chcę cię tego nauczyć w tą niedzielę, więc wejdź sobie na stronę wyzwanie90dni.pl łamane przez webinar, zapisz się na to szkolenie, ustaw sobie tak samo przypomnienie w telefonie, na przykład na 9:45, żeby jeszcze mieć chwilę się ogarnąć przed tym szkoleniem i zobaczysz, ja za darmo zupełnie przekażę ci bardzo cenną wiedzę, która być może już teraz zmieni twoje życie. A na pewno zacznie te zmiany w twoim życiu, na pewno otworzę ci oczy na tak wiele spraw i zainspiruję cię do tego, żebyś właśnie zażyczył sobie więcej czegoś od życia. Żebyś nie tylko patrzył na to, jak mieć telewizor większy od sąsiada, bo on ma, wiesz, 65 cali, a ty chcesz mieć 75, tylko dlatego, żebyś potrafił właśnie finansowo zapewnić sobie fajne życie. Fajne życie i przede wszystkim wolne życie. Życie, w którym będziesz mógł być człowiekiem, który robi to, co lubi, który robi to, co kocha, który ma czas dla bliskich, ma czas na swoje hobby, na swoje pasje, po prostu być spełnionym człowiekiem. Także spotkaj się ze mną na tym szkoleniu, a my lecimy dalej. Popatrzcie, kolejna rzecz, punkt piąty, kolejna inwestycja to jest bardzo prosta inwestycja, to jest po prostu rejestracja twojego życia. I teraz nie chodzi mi o to, żebyś założył konto na Instagramie czy TikToku i nagrywał w każdym możliwym momencie życia, po prostu siedział z telefonem i wszystkie nagrywał shorty, rolki, jakieś inne pierdoły po prostu, które już naprawdę ludziom wypalają mózgi obecnie. Ja nie wiem, jak te nowe pokolenia będą mieć chociaż 5 minut koncentracji. Im naprawdę będzie trudno zdobyć jakąkolwiek umiejętność w życiu z tego powodu, że ich umysły są już po prostu tak napompowane dopaminą, tak napompowane szybkimi, krótkimi treściami, że oni nie potrafią na przykład takiego filmu jak ten obejrzeć, który będzie miał, nie wiem, może z 20 minut, pół godziny, zobaczymy, ile się jeszcze rozgadam. Natomiast popatrzcie, chodzi mi o rejestrację twojego życia, żeby po prostu uwieczniać pewne momenty, które są dla ciebie ważne. Ja wczoraj byłem na wycieczce, strzeliłem parę z ludźmi zdjęć, tak naprawdę ze swoim aparatem, parę osób tam porobiło i tyle, ale my nie byliśmy tymi ludźmi. Ja spotkałem też takich ludzi w swoim życiu, którzy trochę zaczęli coś tam ciągnąć na Instagramie i oni po prostu mają wklejony ten telefon, jeszcze pionowo trzymany, mają wklejony po prostu cały czas przed swój nos. Wszystko musi być zrolkowane, cały czas relacje, relacje, 70 rolek dziennie. Czy to jest styl życia, który chcesz prowadzić? Nie. Ale chodzi mi bardziej, żebyś to robił dla siebie. Nie po to, żeby budować jakiś, wiesz, wizerunek, nie po to, żeby w internecie pokazać innym, że jesteś lepszy niż... albo że jesteś lepszy od nich, tylko po to, żeby mieć pewne pamiątki, żeby uwieczniać pewne momenty, bo to są tak samo rzeczy, których cofnąć się nie da. I nasza pamięć jest ulotna. Może ci się wydaje teraz, a przecież to ja to pamiętam, bo pamiętam, co się stało tydzień temu. Ale jak sobie teraz masz przypomnieć coś, co było 20 lat temu w twoim życiu, to będą to tylko jakieś urywki. Będą urywki. I później jak masz materiały jakieś, masz trochę filmów, masz trochę zdjęć, ale mówię, swoich, dla siebie, nie pod ludzi.
to bardzo łatwo twój umysł wtedy może dotrzeć do tych wspomnień. Może je odkopać i na podstawie jednego zdjęcia, czy krótkiego nawet jakiegoś tam filmu, który sobie nagrasz, jest w stanie przypomnieć ci całą sytuację, cały kontekst, to kim byłeś, to jakie miałeś marzenia, jakie miałeś cele i w jakim byłeś punkcie swojego życia. Co jest później piękne i będziesz sobie za to dziękować właśnie, zwłaszcza w późniejszych latach życia. Punkt szósty to są odważne decyzje. Tak naprawdę, słuchaj, bo tematem dzisiejszego filmu też, pokrewnym tematem do dzisiejszego filmu jest kiedyś film taki, który nagrałem, który był oparty o badania, które robiono wśród ludzi już takich starszych, już w domach opieki tam nad starszymi, którzy mają po 90 lat, czyli no już generalnie już im z górki zostało, prawda? I już mogą w pewien sposób podsumować swoje życie. I tych ludzi właśnie pytano, czego najbardziej w życiu nie żałowali. I większość z nich powiedziała, że nie byli bardziej odważni, że się bali wielu rzeczy, że nie podążali za swoimi marzeniami, że spełniali marzenia innych ludzi. To były najczęstsze odpowiedzi. Więc to powinno dać ci do myślenia. Bo życie nie polega tylko na tym, żeby po prostu, wiesz, je przeżyć z dnia na dzień. Nie polega na tym, żeby być człowiekiem, który no, stara się unikać wszelkich niebezpieczeństw, unikać wszelkiego ryzyka. Nie polega na tym, żeby spełniać marzenia, nie wiem, twoich rodziców, znaczy dotyczące ich jak najbardziej, kurczę, nie ma sprawy, ale nie ich jakieś oczekiwania wobec ciebie. Tylko przede wszystkim spełniać swoje marzenia i nie bać się ich, nie uciekać od nich, nie pozwolić sobie kiedykolwiek, żeby ktoś ci to odebrał. Albo żebyś sam sobie to odebrał. I właśnie podejmowanie odważnych decyzji w życiu. Decyzji, które okej, z jednej strony są przemyślane logicznie, z drugiej strony oparte o twoją intuicję, bo o tym bardzo często ludzie też zapominają, że my mamy taki wewnętrzny głos w głowie, naszą podświadomość, która nie potrafi wytłumaczyć, dlaczego coś wie, bo są to po prostu jakieś połączenia w twoim mózgu właśnie dotyczące być może jakichś tam wspomnień, których na poziomie świadomym nie jesteś w stanie odkopać, ale ona po prostu wie, że to jest dobra decyzja, po prostu czuje, że to jest dobre. I połączenie tych dwóch elementów już sprawia, że masz dużą szansę, że podejmiesz dobrą decyzję. A w większości przypadków w życiu, kiedy, no mówię, włączymy troszeczkę logiki, kiedy trochę zaufamy swojemu sercu, czy tej podświadomości, czy intuicji, zależy jak to nazwiesz, to te decyzje nie będą ponosić za sobą jakichś, nie wiem, długoterminowych, negatywnych skutków. No wiadomo, jak podejmiesz decyzję złą, że nie wiem, sięgniesz po twarde dragi, no to to jest decyzja, która może być w jedną stronę, nie? Możesz już się wkręcić po pierwszym razie i do widzenia i masz życie na śmietnik. Jeśli podejmiesz decyzję, że skaczesz z jakiegoś klifu, który ma 50 metrów na przykład, na główkę, no i skręcisz sobie kark i cię sparaliżuje albo umrzesz, no to wiadomo, to też.
Albo jedziesz, nie wiem, 250 po pijaku przez miasto, no to też są złe decyzje. No ale to wtedy jest wyłączona logika raczej. Natomiast większość decyzji, że czegoś spróbujesz nowego, że spróbujesz przełamać w sobie jakiś lęk, że spróbujesz podążać za swoimi marzeniami, raczej ma małe szanse, że to będzie, wiesz, dla ciebie negatywne. Najwyżej się nie uda, no i tyle. No po prostu będziesz mieć jedno więcej doświadczenie do swojego kompletu. Kolejna rzecz, punkt 7, to jest akceptacja. Akceptacja siebie, akceptacja świata, akceptacja ludzi. Świat jest piękny. Jest piękny taki, jaki jest, pomimo wszystkich swoich niedoskonałości. Ostatnio na webinarze ktoś mi napisał, że jego denerwuje to, jak wsiada do autobusu i ktoś inny siedzi na telefonie. No słuchaj, jeśli ty masz tak proste warunki do tego, żeby cię coś zdenerwowało, że widzisz człowieka, który jest na telefonie w autobusie, to pomyśl sobie, jaką będziesz mieć jakość twojego życia. Ile razy dziennie będziesz zdenerwowany. Nie wiem, zobaczysz kogoś, kto nosi czapkę niebieską i to cię denerwuje. Zobaczysz kogoś, kto jedzie za szybko samochodem, to cię denerwuje. Zobaczysz kogoś, kto jedzie za wolno samochodem, to cię denerwuje. To będziesz sfrustrowanym, gnuśnym i takim, wiesz, starym, stetryczałym dziadem po prostu, nawet jak masz 20 lat, któremu wszystkie nie pasuje, który na wszystko narzeka, który na wszystko się wkurza. Wczoraj na przykład, właśnie jak byliśmy na tej wycieczce i w wodzie w wielu miejscach były, zresztą tu praktycznie zawsze są, takie mikromeduzy. To są takie, nie wiem, milimetrowe małe jakieś po prostu dzieciaczki meduz, które czasem po prostu, wiesz, czuć takie, jakbyś się pokrzywą oparzył, nie? Jak ci tam podlecą po prostu, najgorzej jak wpadną za koszulkę czy coś, jak się pływa, no to mogą wtedy tam denerwować. Natomiast nie jest to bolesne bardzo ani nic, mówię, tak jak pokrzywa po prostu byś się oparzył pokrzywą i tyle, tego typu rzeczy. No i wiele osób tak widziałem, że im to sprawiało jakiś dyskomfort. A ja starałem się, słuchaj, zaakceptuj to, po prostu to jest. Jesteś w jednym z najpiękniejszych miejsc na świecie i jesteś w jednym z najbardziej naturalnych miejsc na świecie, bo te miejsca, w których my wczoraj byliśmy, to nie były turystyczne miejsca w większości. To nie były miejsca, w których masz kupę turystów, Chińczyków, Rusków czy kogo tam jeszcze. To nie były miejsca komercyjne, to były miejsca, które prawdopodobnie milion lat temu wyglądały tak samo. I tak samo milion lat temu pływały tam te mikromeduzy i one są częścią tego krajobrazu. Więc jeśli chcesz natury, jeśli chcesz piękna, jeśli chcesz czegoś, co jest po prostu dziewicze, niesamowite i daje ci niesamowite połączenie, to trzeba zaakceptować, że te też małe tam pierdółki będą pływać w wodzie. I ludzie się tego nauczyli. I później widziałem na początku tak trochę ich to ten, a później już mieli to w nosie. A dobra, gdzieś tam przepłynęła koło mnie, nic mi się nie dzieje. I to jest właśnie ta akceptacja. Popatrz się, w jaki sposób podnosi się poziom twojego życia. Bo cały czas mówimy dzisiaj o tym po prostu, że życie jest krótkie. Mówimy o tym, że pewne rzeczy warto zrobić, warto w nie po prostu zainwestować swój czas, swoją świadomość. Bo będzie ci to procentować przede wszystkim lepszą jakością twojego życia. I Nauczenie się przede wszystkim tych rzeczy, tego między innymi uczymy cię właśnie w programie Transformacja 90 dni. Właśnie tego, jak być szczęśliwym człowiekiem. Jak być szczęśliwym człowiekiem niezależnie od zewnętrznych warunków. Wtedy nawet jak nie jest wszystko idealnie, jak nie wszystko jest zgodne z twoimi oczekiwaniami, z twoimi wymaganiami, to jak mimo tego po prostu mieć ten uśmiech na gębie od rana do wieczora i być człowiekiem, który jest szczęśliwy, który cieszy się życiem. To jest coś, w co warto zainwestować. Bo jeśli 20 lat jesteś w stanie przeżyć w stanie szczęścia, to ile to jest warte w twoim życiu, nie? To żadne pieniądze nie są w stanie ci tego wynagrodzić. Kolejna rzecz, punkt 8, to jest odkrycie siebie, odkrycie swoich celów. Właśnie po to stworzyliśmy te programy Wyzwanie 90 dni, Transformacja 90 dni, żebyś ty mógł odkryć siebie. Żebyś mógł odnaleźć to, co daje ci przyjemność, to, co jest misją twojego życia, to, co sprawi, że nie tylko będziesz mieć życie, w którym spełniłeś swoje cele, zrealizowałeś swoje marzenia, ale również będziesz mieć życie, w którym osiągnąłeś spełnienie. Czyli osiągnąłeś to po prostu, że te rzeczy, że jak sobie kupisz to Ferrari, to że to jest faktycznie twoje marzenie, a nie marzenie, żeby pokazać się kolegom z podstawówki, którzy cię gnoili. Że jak kupisz sobie, wiesz, dom, piękny dom, to nie po to, żeby mieć ładniejszy dom od sąsiada, tylko po to, żebyś ty delektował się każdego dnia jego pięknem. Rozumiesz? Żeby być człowiekiem spełnionym, a po to trzeba odkryć siebie, swoje własne cele. Bardzo często ludzie podążają za celami innych ludzi, swoich rodziców, oczekiwaniami społeczeństwa, temu, co cię nauczyli reklamodawcy, to, co na poziomie podświadomym wpoili ci po prostu poprzez różne narzędzia, a tak naprawdę najważniejsze im jest właśnie odkryć siebie. I to są rzeczy tak samo, które warto zrobić teraz. Nie jutro, nie za tydzień, nie za miesiąc, nie za rok. Bo każdy dzień, kiedy tego nie wiesz, jest naprawdę błądzeniem, jest po prostu dryfowaniem, poszukiwaniem nie wiadomo czego. A każdy dzień, kiedy odkryjesz siebie, jest dniem, kiedy już możesz podążać w kierunku właśnie takim, który sobie wyznaczyłeś. Punkt 9 to odkrycie świata. To odkrycie właśnie tego, jaki piękny jest świat, to poznanie świata, zobaczenie tych miejsc, wyjście poza swoją własną ulicę, poza własne miasto i być może własne państwo i zobaczenie tego po prostu, jaki nasz świat jest piękny. Wspaniała rzecz. Wiele osób wczoraj, które tutaj przyleciały, pierwszy raz były za granicą, pierwszy raz były w ogóle w Azji. I ja bardzo to doceniałem u nich, że mimo tego, że może mieli jakieś lęki, wiadomo, ludzie mają różne lęki związane z podróżowaniem, związane z tym, żeby no, polecieć na drugi koniec świata. Ale ja doceniałem to, że jednak byli w stanie to przełamać w sobie, bo jeśli to w sobie przełamiesz, to naprawdę otwiera się dla ciebie wiele różnych możliwości. No i ostatnia rzecz, punkt 10, to jest inwestycja w twoje zdrowie. To jest coś, co tak samo może ci już nie wrócić, jeśli sobie to spartolisz. A to nie jest trudne. Zadbanie o odpowiednie nawyki, wyrobienie sobie pewnych automatycznych mechanizmów, które będą sprawiać, że ty po prostu to zdrowie dbasz, czyli odpowiednie treningi, odżywianie, naprawa pewnych rzeczy na czas, zanim staną się wielkimi problemami, to są sprawy, które powinny z tobą być całe życie. I naprawdę będziesz żałować, może masz 30 lat i wydaje ci się, że jesteś Bogiem, ale w wieku 40 lat pewne rzeczy zaczną się sypać, jeśli o nie nie będziesz dbać. To naprawdę przychodzi bardzo wcześnie. I ludzie niektórzy myślą, że lekarze będą w stanie ich wyleczyć. Nie, przeważnie nie.
Nie tak się buduje zdrowie. Odchodzenie od lekarza, biorąc pastylki, zdrowie buduje się właśnie poprzez naturalne odżywianie się, dbanie po prostu o to, żeby twój organizm był odżywiony, nie tylko najedzony, nie tylko zapchany śmieciami, ale był odżywiony odpowiednio, żeby był odpowiedni trening, żeby zadbać o stan i jakość swojego umysłu, swoich emocji, swojego stanu psychicznego. To są rzeczy, o które trzeba już teraz dbać, bo to są właśnie inwestycje, które teraz czynisz. I ten Tomek, nie wiem jak masz na imię, Tomek, Ania, Marek, który będzie za 10 lat tym samym Tomkiem, ale już trochę starszym, to ci wtedy podziękuję za to. Jaki ja byłem mądry, że kurczę ogarnąłem te rzeczy, a nie popieprzyłem tej sprawy całkowicie. Więc mam nadzieję, że dzisiejszy film otworzył ci oczy na niektóre sprawy. Przypomniał ci być może o niektórych sprawach. Niektóre być może dla ciebie są oczywiste, ale pytanie, czy za nimi podążasz. Pytanie, czy dokonujesz teraz tych inwestycji, które później mają ci procentować przez całe życie. Napisz w komentarzu. No i spotkajmy się w niedzielę na tym szkoleniu. Do zobaczenia, trzymaj się, miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!